Witajcie w krainie bogów,
Valhalla, miasto bogów. Piękne, piękne.
ludzi,
Patrz! Kozy wygryzły dziurę w garnku.
olbrzymów i magii.
Gadający młot? E, e, gadający chłopak?
Chciał zostać dzielnym wikingiem, ruszyć w świat, dokonać wielkich czynów.
Mamo, ja wcale nie chcę być kowalem. Chcę zostać wojownikiem, walczyć o wolność ludzi.
Weź, przestań nadawać, wieśniaku!
Olbrzymi! Najważniejsze to być pewnym siebie.
Będzie musiał ratować przyjaciół, szukając siły, która płynie prosto z serca.
Ten chłopak zaczyna mnie mocno wkurzać. Mm.
Czeka go wspaniała przygoda, zabawa
Pobudka, kowalu!
i prawdziwa przyjaźń.
Thor! Ty żyjesz!
Niezwykła legenda wikingów o odwadze, która jest w każdym z nas. Thor ratuje przyjaciół. Od dwudziestego pierwszego czerwca w kinach.